Część druga, bo nagrywamy o po marszu jeszcze wrażenia, że aresztowali i mandaty wystawiali, a myśmy w porę się oddalili, bo nie chcieliśmy
I?
My pojechaliśmy do domu.
awantur z policją.
Co?
A nie chcieliśmy awanturować się z policją po tym marszu.
No, one chcieli się awanturować z policją, że chcieli pokazać, że one silniejsze.
Tak. A to wiesz, że często kibice na przykład przychodzą i chcą właśnie się bić z
Tak, o.
Wiem.
policją specjalnie.
A ja ogółem pozdrawiam kibi, kibiców z
A to najgorsze te, te jak mówią, mówią
No.
Białegostoku.
sam na siebie, oni mówią kibole.
Kibole. Krzysiek, a pamiętasz, jak cię kiedyś kibice do Warszawy zabrali na mecz Legii?
Tak. I zobaczcie.
No?
Przypomnijcie sobie, jak mnie warszawiacy zabrali kulturalnie gdzie?
Tak.
Do Warszawy.
Do Warszawy, tak.
Zabrali mnie kulturalnie,
Mhm.
szli kulturalnie.
No słyszałem, że samochód po ciebie przyjechał, potem cię z powrotem odwiózł i na meczu byłeś.
Tak, tak. I jeszcze po drodze jedzenie, jedzenie,
Tak. No. Nakarmili cię. Obiad kupili czy co tam, tak?
a wszystko.
No.
Tam nakarmili po drodze.
Tak.
<coughs> Po drodze ja nie chciałem po drodze jeść.
Mhm.
Tylko chciałem napój.
Mhm.
Zwykły napój.
Mhm.
<coughs> Wodę, czy jakąś tam niegazowaną, czy yy, tam jakąś bez cukru.
A to Krzysiek sam wtedy chyba byłeś, nie?
<coughs> Sam.
Ktoś z tobą jechał? Nie, sam byłeś, nie?
Sam, ale koło mnie siedzieli dwóch yy, kibice.
No. Kibice z Warszawy, tak.
Z Warszawy.
No.
Trzech razy.
Mhm.
Bo kierowca.
Tak.
<clears throat> I powiem tak, że było jak dobrze.
Mhm.
A tu i tamten powiedział rozejść się i ludzie się rozeszli się.
Mhm.
No, sobie tam gdzieś poszli na lody, nie na lody, tam na napoje jakieś.
Mhm. No myśmy też pojechali na lody.
<laughs> No.
Z Joanną, sąsiadką.
Ale powiem, oni to nie. A mieli blisko lody, mogli pójść sobie na lody,
Mhm. Nie, nie, oni, oni się chcieli chyba bić z policją po prostu. Się ganiać po mieście.
bo to przyszli kibice, a kibice pokazują swoje, co to ja.
Tak. Mhm.
<clears throat> Ale mam taką prośbę do kibiców białostockich.
Tak. Mhm.
<clears throat> Nie pokazujcie, co to wy,
Mhm.
bo policja tak was pokona.
Mhm. A dzisiaj spotkałem znajomego Krzysiek i on mówi właśnie, że, że, że co oni by bez policji z drugiej strony zrobili. Jakby nie było policji, to by już w ogóle były awantury.
To to, to by się działo tam?
No.
A jaka wątorowe było? Tam by wszystko by rozwalili.
No.
Ja to wszystko obstawione były samochodami i samochodami.
No. Tak.
Co ja siedziałem z sąsiadką i z tobą, całe te widziałeś? Naprzeciwko sześciu było, obok tam też byli starsi, tam było pełno policji i patrzyli się, obserwowali i ogółem bardzo dziękuję, że ogółem byli tam.
A jeszcze, a jeszcze jechali. Jeszcze jechali.
Jeszcze na, następni jechali, tak. No.
Następnie jechali.
No tak.
Kaski mieli.
No.
Wiesz? Samochodem. Tylko ponakładają na głowę kaski.
O, to potem ja chyba widziałem na filmie, że już niektórych to do tych do tych
Pały w ręki poszli.
Pokręcili.
samochodów to już pakowali do środka gdzieś i zabierali co niektórych.
Co?
Zabierali niektórych do samochodów policyjnych.
Jak pijany, to na wytrzeźwiałkę.
Ale gdzie?
No, gdzieś pewnie wieźli, nie? Nie wiem.
Ale z tej, tej grupy?
To, no, chyba tak, po tej demonstracji, no. Że zamykali ich w samochodach. Wiesz, policyjnych tych.
Bo powiem tobie, gdzie? Na Bema wieźli. Na Bema.
No, jak miejsce jeszcze było.
Na Bema wieźli, żeby,
<laughs> Policyjna Izba Zatrzymań.
żeby wyjaśnić. A może wieźli i na wytrzeźwiałkę.
Mhm.
Bo wiesz, ten co,
Jak?
A jak pijany był, to...
ten co szedł w czerwonym, to był pijany.
To może i tak, no. Mhm.
A, a, a ci patrzyli na mnie, czy ja trzeźwy chyba jestem.
No.
<laughs> Ja byłem trzeźwy, bo ja alkoholu nie spożywam.
A w Major był trzeźwy akurat.
Co?
Major był trzeźwy akurat.
Tak.
Poszedł na marsz elegancko, spokojnie się przejść i ten.
No, szedłem i ludzie widzieli,
Ale powiem tobie,
Tak.
ze mną rozmawiali, zdjęcia robili i serdecznie wszystkich pozdrawiam.
Wojtek, ale Wojtek, Wojtek, powiem tobie, masz szczęście, że nie poszedł w grupkę tą.
Mhm.
Ciebie odciągnęła sąsiadka.
Ja nie jestem małolatem.
<laughs>
Mam swoje lata.
Wojtek dymów już nie szuka na mieście.
O właśnie.
I powiem tobie,
Bez sensu, no.
żeby nie było tej sąsiadki i mnie, to by, wiesz co, ty by poszedł, bo ciebie namówiliby.
Tak. Tak.
Chodź. I by dostałby pału, zawieźliby na komisariat.
Gdzie?
A kto wie, może i ma rację. Bym, wiesz, się napatoczył gdzieś za blisko i
Ty tam siedziałeś, a ja mówię, jak ten, to ja tutaj długo nie będę, to ja biorę taksówkę, jadę do domu.
z powrotem.
Tak.
No.
A ciebie widziała ta sąsiadka, mówi, o, Rafał, ja mówię, dlaczego on nie idzie?
Tak. Mhm.
A ty jak ten osioł.
No.
Jak ten osioł pchał się do tej grupy.
Mhm.
Dlaczego pchałeś się? Chciałeś, żeby był zebrany?
Nie, sfilmować chciałem, co się będzie działo.
O właśnie. Tak jak telewizja.
Przepraszam bardzo.
No.
Sfilmowałeś marsz? Sfilmowałeś.
Marsz, tak.
Było, było pozwolenie?
Tak.
Było.
Tak.
Ogłosił koniec. Zamykasz kamerę.
Tak.
I koniec.
Ale to właśnie, bo ja organizatorowi.
I ja jeszcze podeszłem do ciebie i mówię, chodź, a ty jak osioł się upierałeś.
Tak. Tak.
Że ciężko było ciebie, wiesz, popchnąć, wiesz?
No. Bo ja
Podać
I dlaczego to zrobiłeś?
organizator...
wiadomości.
Krzysiek, bo ja organizatorowi mówiłem, żeby on przez megafon powiedział do ludzi, żeby proszę się rozejść i do widzenia.
No.
No, może tak powinien zrobić.
On powiedział,
On powiedział, a może i tak, masz rację.
że, że proszę się rozejść, bo koniec marszu.
Ludzie nie słuchali, no. Koniec zgromadzenia, tak.
Koniec zgromadzenia.
Rozwiązuje zgromadzenie, tak powiedział.
<clears throat> Jak koniec zgromadzenia, to proszę się rozejść.
Mhm.
Nie być tutaj. On, on nie odpowiada za to.
I widzicie, i, i Krzysiek jako jeden z nielicznych posłuchał Wziął tutaj, mnie popchnął do samochodu, mówi, idziemy do samochodu, wracamy do domu.
Ale ledwo, ledwo ciebie popchnął.
Bo proszę się rozejść było powiedziane i...
Ale ledwo ciebie popchnąć było.
No.
Ty, wiesz co, ty jak, jak na siebie wiesz co brać?
No.
Ja mam taką pałę gumową, naprawdę mam pałę.
Tak.
Jak będziesz ci kurwa upierać ci to pałę, jak przyjadę po dupie, oto kurwa prędko pójdziesz.
Dupa spuchnie.
I, i tam jest napisane z tyłu za Krzyśkiem na plakacie yy, właśnie, że zrobimy porządek. Razem. A to Krzysiek sam musi <laughs> robić porządek cały czas. Z tego wynika.
Bo wy jesteście jołopy i ci Rafał Jołop, pchasz się tam, gdzie nie trzeba.
No. Tak. No.
I tylko uśmiechasz się, myślisz, oj, ja nagram więcej, ja będę miał więcej filmów, ja będę to.
Tak.
Nie!
Tak.
Za takie rzeczy to jest to, można siedzieć w pierdlu.
Mhm.
Wiesz? Bo jak mówię, koniec, to koniec. Zamyka się, idziecie do samochodu
I zobaczcie, czy ten człowiek nie mówi rozsądnie tak naprawdę właśnie.
i koniec.
Zarzucacie mu, że mówi nierozsądnie, a to akurat rozsądnie w sumie mówi, no.
I do ciebie mam żal.
Mhm.
I jeżeli...
Ale posłuchałem, Krzysiek. Posłuchałem.
Ale ledwo, ledwo.
Ale loda zjadłeś, za karę loda musiałem zjeść.
No.
Ale, ale ledwo, ledwo poszłeś.
Ale jednak posłuchałem.
Bo popchnąłem. Bo, bo przyszła sąsiadka i mówi, chodź.
Tak.
I ty jej posłuchałeś.
Joanna Elżbietańska, kanał. Pozdrawiamy ją.
No.
Ja też pozdrawiam.
I El, Elżbieto, pozdrawiam ciebie
Tak jest. Tak.
z całego serca i duszy.
Może, może wpadnie kiedyś coś nagra, jakiś film.
I dziękuję tobie, że Rafała podeszłeś razem ze mną i że zabrałem, zabrałaś do samochodu.
Tak.
Bo jak ja poszedłem, to stał jak kamień. Czekaj, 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 mówił.
O, jechała po mnie.
Czekaj, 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 czekaj. Oto fajny film, oto to, oto to.
Mhm.
Nie!
Mhm.
Trzeba mieć rozum w głowie, a nie w dupie. A ty masz rozum w dupie.
Na szczęście Krzyśka poznałem i Krzysiek mnie prostuje. Jak trzeba.
Wiesz.
Wyciągał, wyciągnął z tarapatów, można powiedzieć. Z parapatów.
Bo żeby nie ja, to na pewno ciebie zabraliby.
Możliwe, że tak. Możliwe, że masz rację, no.
Na pewno. I kamerę zabraliby, i stojek, wszystko.
No.
<clears throat> A jeszcze do tego, wiesz, wiesz co by zabrali?
No. No.
Samochód.
Kto wie?
Zaprowadziliby do samochodu, spisaliby <clears throat> i samochód konfiskacja.
No.
No gdzie tam, o? Jak to na parkingu normalnie stał.
Tak.
Legalnie.
Wiesz, jakby mnie zatrzymali z niedzieli na poniedziałek, a w poniedziałek płatne parkowanie by się zaczęło.
O, właśnie. Tak.
<laughs> Nieopłacone by było, a kto cię wie? Kto, co by tam dalej było?
A za niedzielę to o, zapłaciłby sporo.
Hmm?
Wiesz o tym?
Hmm?
Na ich, na ich parkingu. Bo one powiedzieliby, daj kluczyki, policjant by jechał swoim samochodem.
Mhm.
Wiesz o tym? A to tak, rewizję całego samochodu.
Bo one prędko do prokuratora piszą. Komputerowo. I komputerowo dla nich przychodzi.
Mhm.
<clears throat> A prokura- prokuratorzy dyżurują dzień i noc. Bo jeżeli jest wypadek śmiertelny, zabicie śmiertelne, pobicie śmiertelne,
A tam nie było żadnego wypadku.
<clears throat> to,
To legalne wszystko
No.
to,
No.
było.
ale ja mówię, prokuratorzy są dyżurni takie, w nocy.
Mhm. Znaczy potem było, że jakiegoś dwudziestodziewięciolatka policja zatrzymała za obrazę policjanta właśnie.
Co?
Tego pierwszego.
A potem krzyczał.
Tak.
Było słychać.
Tak. Tego, co tam... Tak.
Może ten w czerwonym został zatrzymany.
Ten w czerwony właśnie, tak chyba, tak.
Co?
Że jego zatrzymali za obrazę policjanta.
No, bo on pijany był.
No, może i tak.
On nie obrażał.
Nie obrażał czy obrażał?
Obrażał.
Obrażał.
I ona słyszała. Ja mówię, zamknij się, bo pojedziesz.
Mhm.
<clears throat> A on do Wojtka, trzymaj się.
No.
No i pojechał. <clears throat> Długo było trzeba? Tobie w czerwonym?
Mhm.
<clears throat> Ja nie podchodziłem do policji nawet. Nie zgłaszałem. Sam się napatuliłeś.
Mhm.
Nachlałeś się, pojechałeś. <clears throat> I zawieźli na Bema, na dołek i tam trzeźwiał. A później pójdzie sprawa gdzie? Do sądu. I to sąd będzie dwadzieścia cztery godziny.
Mhm.
Natychmiastowy znaczy. <clears throat> I wtedy gdzie będzie siedzieć? Albo na Kopernika, albo na Hetmańskiej. <clears throat> Tak. Dostanie wyrok. cztery
Już od razu wszystkich myślisz będą siadać.
cztery pięć lat.
Miejsca nie starczy w więzieniach.
Właśnie.
No.
Trzeba nowe więzienia budować.
Żeby wszystkich powsadzać. No.
cztery pięć lat dostanie i będzie siedzieć.
O, cztery pięć lat.
Oj, tam chyba Krzysiek to już bez przesady. Za, za jakie pieniądze utrzymywać potem takich ludzi tyle czasu?
To może mandat dostać tylko.
No, myślę, że tam jakoś tam.
Nie, jeżeli piany, a on piany był, to wiesz,
A to do, do, do izby go
To mandat dostał.
mandat
mogą
Na
mandatem,
do, i zapłaci tam dwieście złotych,
wytrzy, na wytrzeźwiałkę i do
ma,
czy ile tam
zgłoszenia się
mandat
zapłaci. No.
i mandat zostanie już.
mandatem, ale, ale, ale na dwadzieścia cztery godziny zatrzymany.
Może i tak.
Bo albo na wytrzeźwiałkę zawieźli później, albo na dołek poszedł.
Hmm?
Na Bema. Tak. Jeden z dwóch.
No dobrze.
A później dwadzieścia cztery godziny sąd i, i co prokurator wydał, to to, be, to, to było. <laughs> A prokurator wydał na pewno, pociągnął za policjantami i pojechał. Na pewno. <clears throat> Z dołku, w obrączkach srebrnych, jak ja mówię, <clears throat> do tyłu.
Dobrze, nie złotych.
O.
Złotych nie ma.
<laughs> Za drogie by były.
I na Kopernika albo na Hetmańską zawieźli od razu. <clears throat> Więzienna samochód podstawia się, <coughs> bo one dzwonią,
Już gdyby tych wszystkich by chciał zamykać do więzienia.
bo one dzwonią do e, aresztu, do zakładu karnego, albo na Kopernika, albo gdzie.
Po to jest wolność, żeby chodzić po wolności.
<coughs> I wtedy przyjeżdża z Kopernika albo z, z, tej, z Hetmanki.
Jasne. Więc...
Proszę nie rozmawiać o więzieniu.
Tam,
Tak.
Ja tego nie chcę ugłem słyszeć.
tamte, tamte przekajdankowują swoje kajdanki nakładają i do celi.
Krzysiek, więc nie pijcie, nie, nie atakujcie policjantów po pijaku i tyle.
Ja was proszę, zachowujcie się kulturalnie.
Kulturalnie, dobra.
Jak e, przewodniczący zgromadzenia wasz powiedział koniec, zakończone. Ładna, piękna pogoda, można pójść było pojechać na plażę,
Pozdrawiam tego człowieka. O właśnie, pozdrawiam. Trzymaj się, cholera.
na plażę,
I, i Krzysiek, może...
na Dolidy, poopalać się,
O, dobra, na dojlidy popalać się.
sobie jedzonko wziąć, kupić.
A jest wirus, nie można chodzić. Za bardzo.
Na plażę można.
Za dużo osób.
Maska, w maskach można. W maskach można. <clears throat> I,
I, i, i, i wystarczy, Krzysiek.
i powiem, że nie dawajcie w bunt, a później nie zwalajcie na policjantów. Bo policjanci was strzegą, bronią <clears throat> od takich ludzi, że wy sami sobie robicie na złość. A później dla matek, dla ojców, dla braci, sióstr, cio, cioci to tam, ciocia tam i wujek tam.
Mhm.
<laughs> Siedzi to siedzi. Ale mama i tata, i brat i siostra biedują po bracie. Gdzie? Nie mam w domu. Łóżko puste. <laughs> A gdzie? Zajął łóżko w więzieniu. Tak. I tam na pryczy śpi. No, ładnie. Róbcie dalej, tak sobie wyrabiajcie.
Śniadanie, obiad, kolacja i państwo musi płacić.
No, także...
I, i,
O właśnie. Ja podatki płacę, to
i deski,
No.
już.
deski. Tam jakieś kot przyniosą, poduszkę, jakąś starą, pod głowę.
Mhm.
<clears throat> Proszę, spać. <clears throat> A starsze więźniowe pasowanie. Na młodym tym. Musisz iść mieć szczoteczkę do zębów, a szczoteczka wasza to szczotkę do mycia W C. Tak, pierwsze ząbki umyjesz. Pierwsze sedes umyjesz, a później ząbki będziesz tym mył. Tak.
A to był w tym więzieniu, to nie, nie znasz więzienia.
Niewesołe historie, nie strasz młodych ludzi.
Tak.
Oni do szkoły nie chodzą, oglądają internety.
Tak.
<laughs> Właśnie.
<laughs> Wystraszysz ich teraz, <laughs> Krzysiek.
A, a, je, a jeszcze,
Temu bardzo dziękuję, że oglądacie mnie, mój
Tak.
a jeszcze wam powiem,
kanał.
No.
ten marsz to nie był potrzebny.
I się życia uczycie. No.
Nie był potrzebny, bo jak mówiłem już wcześniej, że wy, e, że rodzice to właśnie krzyczeli, że do szkoły, do szkoły wy rodziców i, i tak nie słuchacie.
Mhm. A to może fryzjerów otworzą i szkoły teraz już otworzą. Może mówią, że otworzą.
<coughs> Co?
Otworzą fryzjerów, szkoły otworzą.
Bo już koniec roku
Kiedy?
Wiesz, no mówią, że właśnie po chyba drugiego
niedługo.
Kiedy? Jak, jak przyjdą Szwedy.
maja, po drugiego maja. Kiedy jak przyjdą Szwedy? <laughs>
Albo jak dwie niedziele do kupy się zajdą.
Nie, no to już powiedzieli, że już fryzjera trzeba otworzyć i szkoły trzeba otworzyć przed końcem roku, po drugiego maja chyba.
Przepraszam bardzo.
Ale zobaczymy, czy otworzą, czy nie otworzą.
dwudziestego siódmego mają otworzyć. Bo ja dzwoniłem do jednej fryzjerki, to mówię dwudziestego siódmego.
Yy, kwietnia? A. Aha.
Zobaczymy.
Zobaczymy. No dobra, dobra.
Zobaczymy, czy otworzą, czy nie.
Dobrej nocy życzymy.
I
Krzysiek, to żegnamy się dobranoc, nie? Chyba już, bo długo opowiadamy.
dobranoc wam.
Dobra.